Siemaneczko ludziska, z strony wasz host, Max nie umie grać w kolejnym odcinku Iron Lunga. Muszę zobaczyć. Krzaki, płyniemy. Gdzie jesteśmy? Tu jesteśmy. Płynąłem sobie tutaj wracając, off camera, i nagle trzepło mnie coś. Byłem w tu, przyniosło mnie tu. Płyniemy teraz tu. Nie chcę już więcej gadać. A teraz pytanie, jak przepłynąć tu? Czy jak popłynę, to to mnie teleportuje? Trzepnie? Zje? I wypluje? You will today find out! <laughs> Dobra. Mamy nice liczbę. X. Tu jest X. Y był tu. No to Y 414, 414, no to to jest 414, a X jest 69. No i taka połowa Xa. 50, 69 na 414. 550 jest tu, 69 na 400. Okej, no to git. Zrobimy sobie tak i płyniemy. Nie powinno zasadniczo nic nam grozić. Okej, mamy 444, to nawet dobra liczba. Musimy dopłynąć do Y520, X630. No dobra. Okej. To płyniemy. X musi być ile? 500, 600. No to płyniemy do 600. A Y? Y maksymalnie powinno być 520, więc za dużo nie popłyniemy. Tak do 5. Co to było? Okej, dobra, płyniemy. Już troszeczkę pod pewnym kątem zacząć płynąć. Okej, to jest idealna liczba do policzenia. Y mamy 500, a tu mamy 590. Więc prawie Y jest 500. No to git. I płyniemy.
601X. 601 Y 516. Jesteśmy gdzieś tu. Bardzo blisko. Płyniemy. Jest już ok. Teraz muszę mieć tylko tak, na lepiej o jakoś tak. Nie. 90 stopni, tak. 23. Y 20. Ile to było? I axis 60 to 3. W ogóle zobaczymy, co, jak mam to zrobić. No nie, bo mam, muszę trochę troszeczkę do tyłu dopłynąć. Muszę zmniejszyć Y. Ale nie mogę zmniejszyć X, musi być 3. No to muszę się przekręcić na tyle, żeby móc zmniejszyć tylko Y. Gdzie się przekręciłem? Dobra. 18, ma być 23, 20. To ma być 20 Y. Jak to było płynąć? To jest do tyłu, tak? I nam rośnie Y, a ma nam spaść Y. 20 ma być 20, dobra. Idealnie. Kąt 90. I 23. Jest. I do akcji 63. Tak, 60. Jeszcze, jeszcze, o. Ech, tak musi być. Jakieś kości. No dobra.
Teraz jesteśmy tu. Ja może popłynę tędy. Zobaczymy, czy da się przepłynąć tędy, bo tu wygląda tak, jakby jest możliwość. Ech. Będziemy poruszać się po pozycji X, bo mamy i tak 520, no to jesteśmy gdzieś tutaj, no to będziemy sobie płynąć. Ustawimy sobie na pozycji jakieś 270 kątów i płyniemy. Wolę pod 6,9. W ogóle gdzie mam płynąć? To jest gdzieś w okolicach 400. Dobra, to x400 sobie zrobimy. I zobaczymy, co dalej. Prawie 500. 535 na 512. Nie, nie powinno być. Okej. Mam już... Tu jestem. A Y pozycja 518. To jestem tu. Dobra, dobrze płynę. Ech, jestem troszeczkę... Faktycznie klimat zaczyna się powoli mi udzielać w tej grze, jakby ktoś był.
Oxygen notification.
Now what? 400. To jest zapis, mamy, super.
380 na 500, 544. 544 to jest gdzieś tu. I 389. 389 to jest tu. To jakaś ściana chyba. Coś jest przede mną. Jakiś wiru wiru. Jest luka. To jest przejście. Idealnie. Przeciśniemy się. No, lepiej nie będzie. Płyniemy. Och. 6Y 605. 605. X 300. Chcę stąd wypłynąć. Dobra, jestem. Niech będzie równo, będzie łatwiej mi wymierzyć. 370, 370, 630. 630. Udało mi się. Popłynęliśmy! Tu było przejście ukryte. Miałem rację, wyczucie miałem. Płyniemy teraz sobie do 325. O, shit!
O! Nie! Nie chcę spłonąć! Czemu to nie gaśnie? Czemu wszystko się pali? Bogowie. Kto się tego spodziewał? Dobra, dobra. Byłem taki szczęśliwy, a mi się tu pożar zrobił. <laughs> O Boże. Dobra, 25, no to muszę mnie troszeczkę popłynąć pod pewnym kątem, prawdopodobnie tym. O tak, będzie na lepiej. 25 na 700, no to płyniemy. No tak, dobrze płynę, bo to musi zwiększać się, a to musi spadać. 725 potrzebuję, 28 mam. No to jeszcze muszę sporo. Ale już nie pod tym kątem, już pod tym. Tak bardziej, o. Jak to dalej powolutku. O, jest save, super. 71, dobra. Pod mniejszym kątem. 50. Przestrzeliłem. A być 41. O, grubo przestrzeliłem. A 27? 25. To mogę nawet zrobić tak. 39 ma być 41, dobra. Ok. 27 musi być 25. Musi być 325. No i to do tyłu.
1, 25, Axis 18. 18. Aha. Kupa szkieleta. Tyle. Teraz pytanie. Tu? Gdzie będziemy się cisno wciskać? Czy płyniemy od razu tutaj? I tak czy siak, jak pójdziemy tutaj, musimy wrócić. Bliżej mi się wydaje, że jest to, ale jest to trudniejsze. Bo trzeba płynąć przez rzeczy. I tu trochę mapy nie ma. Więc to trzeba troszeczkę zgadywać, jak to tu płynąć. I będzie bardzo ciasno. I to jest chyba najtrudniejsze miejsce. Ale jest, widzę, że też może tu popłyniemy. O. Będziemy potem musieli dłużej wracać, ale to prawdopodobnie zrobisz off camera. Popłynę sobie tu, tam. Znaczy, popłyniemy sobie. Muszę troszeczkę tędy popłynąć. Axis się będzie zwiększał, X będzie malał. X będzie zwiększał, Y będzie malał. Dobra, ile ja tu potrzebuję, żeby było równo? Równo 700, a potem płyniemy prosto. A to takie 600, 680 bym powiedział, 690. Nie. Płyniemy do przodu, nie do tyłu. Musimy zmniejszać Y. A jak X? X. Dobra, nieważne. Nie, nie. Ta. Dobra, X mam prawie 400. Dobra, zaokrąglimy to do 400. Jestem 600, no to będzie git. Kąt 90 stopni. Może być nawet trochę wyżej. O. O, autosave, tak? Na 400, 400, 425, tak? 25 może być. To jest tu. A 690, no to to jest tu. W tym miejscu jestem. I git.
I że udało nam się przepłynąć ten kawałeczek, zaliczyć to, popłynąć tędy, jakimś cudem przepłynąć tędy i zaliczyć to, to uważam za bardzo udany dzień. Resztę sobie oczywiście zostawię na później, całą tą drogę, bo to jest dwa punkty, dwa punkty. Może będzie ending, nie wiem. Tak jak dziękuję za oglądanie, cześć i czołem. Oczywiście zostawcie suba i lajka. Na dole oczywiście wszystkie linki w opisie, u góry karty. Cześć i czołem, pa, żegnamy się w następnym odcineczku. Cześć, pa, trochę krótszy dzisiaj, pa, cześć, było fajnie, dziękuję.